Siemanko widzowie.
Dzisiaj wpadł mi taka
Taka stara lampa
naftowa. Widać, że już stara, zjechana zębem czasu.
Jest mosiężna.
Jedyne co, to jest, o, ta część tutaj jest metalowa. Ale jeśli ktoś z Was będzie zainteresowany zakupem takiej lampy, bo powiem szczerze, szkoda mi ją oddać na złom, bo to jednak jest antyk.
Zakupem takiej lampy?
Fajne, stare, ktoś wywalił. A znalazłem podczas przechadzki, więc jak ktoś jest zainteresowany, to dawajcie
Dawajcie w komentarzu. Bo jest w mosiądzu.
złom.
Szkoda mi to oddać na
Więc jak ktoś
ktoś jest zainteresowany.
O, proszę bardzo. Tak sobie tutaj wygląda. Tutaj są.
Są ślady po próbowaniu. Jeśli ktoś jest zainteresowany,
To proszę bardzo, dawajcie, odzywajcie się w komentarzach i proponujcie jakąś cenę albo wymianę na coś ciekawszego. Czekam na wasze propozycje. Piszcie w komentarzach albo cenę, jaką jesteście w stanie dać za takie coś, albo wymiana. Wy wysyłacie coś mi, ja wam wysyłam to. Siema, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i elo.